Czwartek, czwarty tydzień Wielkiego Postu. W pierwszym czytaniu z Księgi Wyjścia słyszymy o tym, że naród się sprzeniewierzył, ulepił sobie złotego cielca wtedy, kiedy Mojżesz był na górze Synaj. Ciekawe jest to, bo pokazuje, że kiedy lud nie ma przywódcy, kiedy zostaje sam, to zaczyna robić głupoty. Jak bardzo ważną sprawą jest to, żeby był cały czas przywódca, żeby był cały czas pasterz. Cokolwiek byśmy powiedzieli o roli świeckiej w Kościele, no widzimy jak, jak na dłoni, że, że w, jeśli w parafii super się gdzieś dzieje duszpastersko albo cokolwiek, to, to, to proboszcz jest dobrym gospodarzem, czy księża pracują dobrze. No jeżeli księża nie pracują dobrze, to ciężko znaleźć takie środowisko, które by funkcjonowało jakoś, jakoś owocnie, że jest naturalna potrzeba i dobrego biskupa, i dobrego księdza, i dobrego pasterza, opiekuna. Bez, bez przywódcy no, no ciężko jakoś zorganizować cokolwiek, czy, czy iść do przodu. Więc ten tekst w jakimś sensie nam uświadamia naprawdę ludzie, którzy rządzą, którzy, którzy są odpowiedzialni, no, no muszą się w jakimś sensie wziąć za siebie, czy pamiętać, że oni nie są tylko z ludu, ale oni są przede wszystkim dla ludzi. Ale z drugiej strony też ten tekst pokazuje, że Mojżesz jest wierny swojemu ludowi, nawet jak on jest grzeszny. Bo Pan Bóg daje mu taką propozycję, wiesz co, ten naród jest grzeszny, ja go wyniszczę, a, a z ciebie zrobię nowy naród. Pokusa niesamowita. Wtedy Mojżesz byłby jak Abraham, ten, który zapoczątkował plemiona czy pokolenia, albo jak Jakub, który był założycielem, byśmy powiedzieli, Izraela. Była dobra pokusa, żeby zacząć coś nowego po wyjściu z niewoli egipskiej. To ja, Mojżesz, nie liczą się już po prostu pokolenia Jakuba, ale po prostu liczą się moje dzieci, wnuki i, i tak dalej. Jednak Mojżesz tutaj mówi, to, to tak nie może być. To znaczy, Panie Boże, ja nie chcę być protestantem, nie chcę po prostu być przeciwko mojemu narodowi. Nie chcę dlatego, że po prostu uważam, że lepiej być wiernym swojej wspólnocie, nawet jak ona jest grzeszna, dlatego, że co inni o nas opowiedzą? Powiedzą o nas, że, że co, że opuściłeś naród, że wyzwoliłeś z Egiptu po to, żeby ich potem zostawić? Nie, nie. Tu okazuje się Mojżesz niesamowicie pokorny i wierny. Wyprowadziłem naród i, ben, i będę z nim do samego końca. I wiemy przecież, że Mojżesz nie wejdzie do ziemi obiecanej, więc ta jego posługa wierności ludowi, nawet jak on jest grzeszny, pięknie też pokazuje, że czasami jako pasterze my nie jesteśmy wyjątkowi, nie jesteśmy wspaniali, ale żebyśmy przynajmniej ludziom byli wierni. Psalmista przypomina o tym, że u stóp Horebu zrobili cielca, psalm sto szósty, i pokłon oddawali bożkowi ulanemu ze złota, zamienili swą chwałę na podobieństwo cielca jedzącego siano. Rodzi się pytanie, czemu tak dziwnie zrobili? Przecież pamiętali, kto ich wyprowadził z niewoli egipskiej. Dlaczego lepią cielca? Dlaczego Oddają cześć, co jest dziełem ich rąk. To widać, że człowiek jest cielesny, że człowiek jest zbudowany z prochu, że człowiek jest materią i chociaż rozum mu mówi, że, że to nie materia stworzyła materię, że musi być jakiś duch, że, że Pan Bóg jest niewidzialny, to my ciągle sobie stwarzamy jakieś bożki na nasz obraz i podobieństwo. Stwarzamy sobie, to znaczy chcielibyśmy my decydować o Panu Bogu, kim On jest, modelować Go według naszego upodobania i chcielibyśmy, żeby On był bardziej namacalny, bardziej widzialny. Trochę jest to zrozumiałe, ale, ale z drugiej strony im jesteśmy starsi, im jesteśmy mądrzejsi, im jesteśmy bardziej duchowo pogłębieni, no musimy iść w tym kierunku, co mówi Jezus, że przyjdzie taka godzina, że będą oddawać cześć Bogu w duchu i prawdzie, w duchu i prawdzie, żebyśmy jednak nie koncentrowali się tak bardzo na tym, co materialne, na tym, co zmysłowe, ale jednak próbowali wznosić nasze serca do ducha, do Boga, który jest niewidzialny, do Boga, który jest, który jest i, i działa w nas. I ten jest Panem świata, a nie, a nie to, co jest dziełem naszych rąk. Jeśli chodzi o Ewangelię, to w Ewangelii Jezus kłóci się, dyskutuje z Żydami na temat Jego świadectwa, na temat Jego posłannictwa. I w czasie tej dyskusji pada między innymi takie zdanie: badacie Pisma, ponieważ sądzicie, że w nich jest życie wieczne, ale nie przychodzicie do mnie. Dlatego nie macie życia. Nie przychodzicie do mnie, dlatego nie macie życia. No, Pismo Święte jest narzędziem. Tam dowiadujemy się dużo rzeczy na temat Mesjasza, też na temat Pana Jezusa. Tam dowiadujemy się na temat Pana Boga. Natomiast wiedza to nie jest wszystko. Wszystko to jest osobista relacja z Jezusem. Dopiero spotkanie z Jezusem, Synem Bożym, dopiero wejście w relację z Nim, wiara w Niego daje to, co się nazywa życiem. Żebyśmy nie myśleli, że od samego myślenia czy od samego czytania człowiek nabywa życie. Po naszym czytaniu, po naszym rozważaniu musimy iść do Jezusa, pomodlić się, otworzyć serce, poprosić Go o błogosławieństwo, o miłość, być z Nim coraz bardziej tak, jak się jest, przynajmniej tak, jak się jest z drugim człowiekiem. To jest początek i źródło życia, nasza osobista więź z Jezusem. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.